Okej, zobaczmy najpierw ten sklep. Hihi, welcome travelers. Witajcie, podróżnicy. Mroczne candy. Okej, to może być w miarę okej. Mi się wydaje, że to się bardziej opłaca. Dark Candy. A, do widzenia. Mleczny cukierek. Trochę mi się kojarzy źle z czarną lukretrą. Fuj. Po prostu fuj. Właśnie, co to jest? To jest samotna obrąbka na drzwi. O, Lancer. Znowu. Well, flip my flapjacks. The clowns are in town. Well, bad news. Since you last saw several minutes ago. What? You've created a brand a new fighting team ready to stop you. Not even the purple girl can stop now. Nawet fioletowa dziewczyna ich nie zatrzyma. Hu, hu, hu. Jesteście gotowi na to? Przestań, przestań gadać. Hu, hu. Co to jest w ogóle? Czemu to w ogóle? Co to jest w ogóle? Czemu to powiedziałeś? Hu, hu. To był złowieszczy śmiech. Straszny, nie? You sound like a baby Santa Claus. You mean like in a badass way? Shut up! You really think you know how to be scary? Well, I... Wrong. Man, wanna be tough like you really piss me off? Face it, you wouldn't know scary if it pick you up and beat your safe off. That's not true. Oh, really? Więc się przekonajmy. Zaczynam część. Gdzie ugryźć twoją twarz najpierw? <laughs> Nie, uśmiech nie, nie. Oh, okay, I get it. Thank you, purple girl. What? Dzięki, że mi pokazałaś.
Do nauczenia się być strasznym. Ze złowieszczym śmiechem. Hej, nie zamierzałam! I teraz zostaniecie straszowani, jak tokolwiek nie brzmi. Merry Christmas! Sounds a baby like Santa Claus. Merry Christmas! I guess that's kind of improvement. Act. Warning. You and warning enemies about Susie. Everyone went on guard. Yeah. Fight? I love fight. I have to play. O kurwa, puzzle. Ała. Ej, ej, spokojnie. Slow down. To było dość nieuniknione. Chixuary, Warnet. Befriend. Coś dalej. Jeszcze możemy użyć magii? Nie możemy jeszcze użyć magii. Fuck. Susie tak samo nie możemy użyć, więc dopiero to. Nie! Fuck! Nie ostrzegłem ich przed Susie. A nie, czekaj, już się nie ostrzegłem. Nieważne. Chcemy być waszymi przyjaciółmi. Ja pierdolę, znowu te puzzle. Nie, nie, przysięgam, następnym razem was ułożę. O, nieważne. Przetrwaliśmy to jakoś. Wybacz, Ralsei. Nie zamierzałem tego zrobić. Okej, zesporowałem dwóch. Ale Susie oczywiście wszystko musi spieprzyć. O fuck. Fuck, po prostu zesperujmy. No gdzie fight? Już. Dixowery. Dostałeś... Wygrałeś. Dostałeś 0 doświadczenia. I 69 mrocznych dolarów. What? O, Kris wygląda jak zagadka. O nie. Przeczytajmy instrukcję. Instrukcja została zwandalizowana. Inaczej zniszczona. To znaczy, że nigdy nie zrobimy naszej zagadki. Bez instrukcji to jest against... To jest złamanie prawa? Jakoś tak? The PS I make your own rules. Tworzę własne zasady. RK. Cóż, to wiele wyjaśnia.
Why don't we just climb over this cliff fence? Nie przeskoczysz przez to, bo się nadziasz. Nie przeskoczysz tego, bo inaczej umrzesz. Spoko. <laughs> Wy sobie pracujcie nad puzzlami. Try to pass Kris. Powiedziała, że my mamy to zrobić. Więc Ralsei, chodź nam pomóż. Nie każ mi wszystko samo robić. Ralsei. Świetna robota, Kris. I think you're onto something. Hej Kris, wstawaj, nieważne jak się poczujesz. Wszystko jest dobrze. Ta? To może skoro taka jesteś mądra, to mi może pomożesz, a nie kurde stoicie jak dwa bałwany. Przepraszam, uniosłem się. O mój Boże, zrobiłeś to, Kris. Świetna robota. Cholera, czemu sama tego nie zrobiłam? <laughs> No cóż, come on, chumps. Good job, Kris. Jakby już to nie mówiłeś wcześniej. Yeah. Holy shit. No, chodź tu. Chodź. O shit, o shit. Dobra, to było mocne. Okej. Susie tylko... Czekaj, what? A w sumie pogadaj mi z nimi. X-Flutter, you ordered Ralsei to flutter all the enemies. Czym jest flutter? Że próbuję być miłym chyba, o to chodzi. Zrobię wam herbatę później, jeżeli w ogóle chcecie. Jeżeli w ogóle ją lubicie. Shiny, shiny! Face my diamond cuter. Hej, Susie, może byś też nam coś zesparowała, a nie tylko my. Okej, Kris i Ralsei zesparowali tych najbardziej wkurwiających. Został tylko medyk, który aż tak nie jest wkurwiający. Znaczy pod pewnym względem, zależy co macie. Jeżeli macie, no właśnie, te serducho. No to to jest akurat easy peasy. Let's go! Wygrałeś, dostałeś 0 expa i 100 do... Kurde, jak to dużo pieniędzy można dostać. W porównaniu do Undertale'a, to jest naprawdę bardzo dobrze.
Chyba, to dam jeszcze na górze. A, jakaś łamigłówka do skrzynki. Nie, dzięki. On the bottom order of our rooms in Card's Castle. O nie, znowu. No i po co ja tam szedłem? Dobra, niech będzie jeszcze raz. Oho. Okej. To było dziwne. Ale wiedziałem, o co w tym chodzi. A teraz pewno będzie to trudniejsze. Znaczy, tak mi się zdaje po tych. O shit! A Ralsei nie użył ciasteczka, co? Dobra. Ostrzegam ich. Okej. Akt. Dobra, daj Ralseyowi Dark Candy, jakkolwiek to nie brzmi. A uleczył się do 40 HP. Bardzo dobrze. Kurde, on strzela potrójnymi seriami. Nie. Susie. Nie. Nie zabiję go. O kurde. O kurde. Kris. Ja, mam 15 HP. Jak się z tym czujesz? No, jeszcze raz. Kris. <laughs> Co za żart. Okej, tym razem przetrwałem. I akt. Good night. Defense. Okej, spare. Spare. Błagam, nie atakujcie nas, bo naprawdę mamy mało cuksów. To nie jest Halloween. Naprawdę mamy mało cuksów. Okej, to akurat wiem, co to jest. Tego musimy jakby unikać. Jeżeli staniemy na białym, to po prostu nas cofnie i tak za każdym razem, jak staniemy na białym. Uff, ledwo co.
O, Lancer, hej. Hehehe. So you've begin to cross the great board. The half point to our castle? Hmm? Impressive. So, it's a shame. You won't make it a step future. Guess my guys are about to smash you into blood. Lots of blood, splashing blood, very gross and bad. Hej, fioletowa dziewczyno, to było straszne? <laughs> Czemu mi się kurwa pytasz? Ponieważ jesteś naprawdę fajna i... A ty terrifying? Nie wiem, co to znaczy. Chcę być tak straszny jak ty. Ty chcesz być jak ja? Tak! W sumie to głupie. Ale nowy śmiech nie był wcale taki zły. I można powiedzieć, że przy oprócz nasz krew to było fajne. A po co ci do cholery to wiaderko? <laughs> Na krew. <laughs> O. Nie mam do końca pojęcia, jak to się tam zmieści. Ale tak czy siak, dziękuję za twój feedback. Jestem naprawdę straszny. Nie ma problemu, I guess. <laughs> To nas zaatakujecie, czy... O, pewnie. Jestem podekscytowany, żeby was... Jestem podekscytowany. I forgot to bring any good. Ale następnym razem to na tyle. Ej, czy się serio nazywacie Klauni? Wasz team powinien mieć jakąś oficjalną nazwę, czy coś takiego. O, Kris, powinniśmy mieć nazwę. Nie, nie róbmy. Zdecydowanie. Wszyscy powinniśmy mieć jakąś nazwę na... Powinniśmy mieć jakąś nazwę na wiaderko.
Rzucaj mi to do wiaderka, okej. Dobra, wszyscy. Niebieska persono, ty wybierasz. Wyglądasz, jakby ci to i tak nie obchodziło. Okej. Lance Lablet Paper. Ja chcę to. Ja chcę to. To brzmi tak głupio, że aż śmiesznie. Otworzyłeś to, a w środku... No, sam Lancer. Wow, who did that one? <laughs> It's really good. Czekaj, czemu wybierałeś nazwę naszego teamu? Ej, on tego nie zrobił. Kris to zrobił. Yeah, to nie ma znaczenia. Kto ma have a written it? Jest napisane? Wspaniały Lancer going idzie się spotkać do absolutnej Doom? Do absolutnej zagłady? This name feels weird, actually. <laughs> Już wiem, nazwijmy to fan klub Lancera. Widzimy się później. Moje tłumaczenie jest okropne. O nie. Shit. Fuck. Okej. Chyba to już mamy. Za sobą. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Musieliście się zjawić. Guys, ja was tak nie lubię. Ostrzeżenie przed Susie, żeby im nic nie zrobiła. Bo oczywiście jesteśmy cimi dobrymi, a Susie jest po prostu agresywna. Jest po prostu agresywna, dobra? O nie. Dobra. Defense. Żeby nic nam nie zrobili. Susie może zaatakować. Bo ona jako jedyna nie używa tarczy na poważnie. Susie, do cholery, użyj tarczy. Jeżeli w ogóle jakąś masz. Lullaby. Lullaby.
O. Ma, tylko jednego uśpiła. Fuck. Mój błąd. Sorry, Ralsei. Tak, desperujmy go. Oszczędźmy, tak inaczej. Shit, shit. Sorry, Ralsei! Nie chciałem. O nie. O nie, jeszcze Susie? A, bo uśpiłem ją, dobra. To wiele wyjaśnia. Uśpijmy na razie ich. O, down. No, ta Susie będzie na pewno leżyła. Dobra. Pokonaliśmy ich. Jesteśmy zajebiści. Zajebiście, drużyno! Fan Club Lancera. Nie wiem, czy ta nazwa się przyjęła, ale lepiej, żeby nie. Oje. To są niewinne figurki. A nie, jednak nie figurki. Żyjące figurki. Reduced to the King's Peon. Yeah. Nie chcemy tego słuchać. Głównie dla mojego gardła i lektora. Hu hu hu. Well, step on my boots. If it isn't the Lancer Fan Club? Musimy zmienić tę nazwę. You boys or girls had better turn back while you can. Lancer, co przygotowałeś tym razem? <laughs> I'm simply warning you. Something extremely dangerous is lying ahead. Hoo, it's actually really inconvenient. Ha, I can go home at all because I'm so scared. What is it? Oh, hey, little guy. To jest wszystko, na co cię stać? Wow, fioletowa dziewczyno. Nie jesteś przerażona? Czemu miałaby być przerażona? No, normalnie. Jakbym słyszał trochę.
It crushes people to death, I think. Ja nie mam pojęcia, jak z tym walczę. Wait, wait, what? Nie, nie, ach, co ty? Fight. Yeah. Co nam skaczesz jak Super Mario? W ogóle w sumie samo założenie koronki to było nawiązane chyba do Super Mario. Znaczy, tak mi się zdaje. What the fuck is this? Co to było za rozpikselizowane mleko? Powróciło HP. Susie, przestań go atakować, jeśli my bo inaczej go uczynisz silniejszym. Ale to my tym razem go atakowaliśmy, nie ona. Pff, i go tak zostawimy? Nie jestem naiwna. Wait, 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 chwila. Musimy go ostrzec przed Susie. Warning. Łuk? You owe to Kirand. That's it, Kris. If we can get its crown off, it should turn back into the little guy. Susie, help us to help. Susie, help us at Boyd. Nah, its crown I'll come off. When I smash this guy into the ground. Huh. Użył Pacifist, but the enemy wasn't tried. Kurwa gwiazdki. Ze mną sięgnij gwiazd. O, o, o. Wow. O kurna. No i masz, Susie. Było nie atakować. Dobra, ostrzegamy go przez Susie, żeby więcej nie dostawał. Może to jakkolwiek da radę. A, nieważne. O kurna, jak mam tego... O kurna. Akt? Spróbuj z nim. Susie! You didn't attack his... Nie musisz go atakować. Susie, daj nam... Nie wiem, co mam zrobić w sumie.
Jego korona powoli upada. Ale oczywiście to tylko atakuje. Jebane gwiazdki, jebane gwiazdki, gwiazdki! Dobra. Przetrwaliśmy gwiazdki. Zajebiste gwiazdki. Jeszcze raz. I tym razem Susie, nie spierdol tego. Dobra, wiecie co? Musimy... A. Wiecie co? Magic. Pacify. A gdzie to było jakby, że usypiamy go? Nie, nie, nie to. Spadła jego korona! Yeah! W końcu. I znowu jest małym cukiereczkiem. Zajebiście, drużyno. Jest, zrobiliśmy to. Wow, wy klauny naprawdę jesteście bohaterami. Ocaliliście właśnie 12 minut mojego życia. Yeah. I am pretty great, huh? Susie? Not to downplay your contribution, but you didn't actually help at all. Nie pomagałaś w ogóle przez ten cały czas. Jedyne co robiłaś to krzywdziłaś i atakowałaś go. Jeżeli chcesz być miłą osobą, pierwsze co musisz zrobić, to może nam pomagać w walkach? He? Mówisz serio? To coś mogło nas gnieść na flaki. Jedyne co go ratowało, to moja siekiera! I łatwo steroryzowałaś troops. Ci goście byli moimi wrogami. Oni są do terroryzowania. Nie, ona ma rację. I zjadłaś nieznajomemu ciasto. Ciasto? Ciasto jest teoretycznie moim wrogiem. <laughs> Susie, nieważne czy chcesz tego czy nie, jesteś bohaterem. Z wielką mocą i częścią do przyszłości. Czy mogłabyś zacząć od rozmawiania like one? Nie, może rzeczywiście powinnam być taka. You've been a pretty bad hero, haven't it? Jeśli jestem zła w bycie bohaterką, Dobra, Ralsei, mam to. Zmieniłam moje podejście. A teraz nie chcę być bohaterem już więcej. Zostanę czarnym charakterem. A, okej. Czekaj, co?